Witam w dziewięćset czterdziestej ósmej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochyl się nad tekstem artykułu autorstwa Michała Płóciennika pod tytułem Więcej niż pedagogika w kierunku konwersyjnego ujaśnienia źródłowego charakteru filozofii wychowania. I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Pytanie o sens bycia jest pytaniem wszelkich pytań, Heidegger. Nie żyjemy zatem tylko po to, aby coś robić, ale przede wszystkim po to, aby zwyczajnie być, McDowell. Być sobą to przekraczać siebie, Styczeń. Społeczno-kulturowa zapaść autorytetu pedagogiki i pedagogów w ich podstawowym, wychowawczym oddziaływaniu, w tym co nazywamy dzisiaj, zdaje się niestety być smutnym, acz koniecznym do skonstatowania i przynajmniej w punkcie wyjścia w formie wyzwania, a także chorobowej diagnozy faktem. Smutek ów spowodowany jest niczym innym jak prymarną troską o kształt dzisiejszej i jutrzejszej kultury, która fundamentalnie jest sposobem bycia człowieka, który z kolei uwarunkowany jest szeroko rozumianym i realizowanym wychowaniem. Idzie zatem ostatecznie o człowieka w jego być czy nie być, o to, czy będzie żył na miarę tego, kim jest, czy nie rozminie się z samym sobą i drugim człowiekiem w jednoczącej ich mimo osobowej różnicy jedności człowieczeństwa. Oczywiście przyczyn takiego stanu rzeczy jest wiele, bo i sama sytuacja jest niezwykle złożona, stąd chcąc zrozumieć obecny stan pedagogiki, nie należy go wyabstrahowywać z jego Sitz im Leben. Wydaje się jednak, że najbardziej heurystycznie płodną postawą wobec zastanej faktyczności jest próba dokonania wewnątrz siebie swoistego rachunku sumienia. Wszak, jak zauważa George Friedman, ta praca nad sobą jest konieczna, ta ambicja słuszna. Liczni są ci, których pochłania całkowicie wojująca polityka przygotowania do rewolucji społecznej. Nieliczni, bardzo nieliczni ci, którzy przygotowując rewolucję chcą stać się jej godni. Dokonać się to musi pierwszorzędnie w samych pedagogach i tych, którym pedagogika nie jest obojętna. Czy jednak ma prawo być obojętna komukolwiek? Wszak to w nich i z nich się wydarza, ale i oni wydarzają się do pewnego stopnia jako jej rezultaty, jako wcielone idee. Strukturę społeczeństwa na całym świecie tworzą ludzie, a zewnętrzna struktura społeczeństwa jest rezultatem wewnętrznej, psychologicznej struktury naszych ludzkich powiązań, gdyż poszczególna jednostka jest wynikiem całego doświadczenia, wiedzy i postępowania człowieka. Podjęcie tego zadania, owszem zmierzającego do konkretnej praksis, musi się rozpocząć na poziomie logosu.
Wszak to on, w zależności od treści, jaką jest wypełniony, wyznacza sposób działania. Nie idzie tutaj jednak o jakikolwiek logos, ale o logos w jego jedności całościowej i ostatecznej perychorezy prawdy i sensu. Idzie o ujrzenie siebie na nowo, konwersja w swym byciu więcej, w kontekście tego, co unum necessarium, a więc logosu bycia, bycia logosu. Zamierzamy zatem wskazać, że kryzys współczesnej pedagogiki związany jest z zagubieniem przez nią samą konstytuującego ją wymiaru więcej, co jest powiązane z zagubieniem metafizycznego wymiaru kultury, w którym jest ona w pełni sobą i u siebie, jako źródłowego szeroko e, rozumiana filozofia wychowania, a tym samym chcemy uzasadnić konieczność dokonania się w niej konwersji w imię dobra własnego, kultury i każdego człowieka w ich głębokich powiązaniach. Konwersja pedagogiki. Dlaczego, od czego, ku czemu? Chcąc mówić o konieczności konwersji pedagogiki, należy pokrótce wyjaśnić, co przez to rozumiemy, a także wskazać na punkty odniesienia tegoż procesu, a mianowicie skąd, dokąd miałby się on dokonać, a także dlaczego. Etymologicznie konwersja z łacińskiego conversio oznacza zwrot, zmianę kierunku. Słowo to służy więc do określenia wszelkiego rodzaju zwrotu lub przekształcenia, zmiany. Tu rozpatrywać będziemy konwersję w jej znaczeniu religijnym i filozoficznym. Mowa będzie zatem o zmianie w sposobie myślenia, a może nią być zarówno zwykłe skorygowanie jednego sądu, jak i całkowita przemiana osobowości. Łacińskie słowo conversio odpowiada w istocie dwu słowom greckim o różnym znaczeniu, które oznacza zmianę ukierunkowania i mieści się w sobie ideę jakiegoś powrotu, powrotu do źródeł, powrotu do siebie oraz metanoja, które oznacza zmianę, skorygowanie sposobu myślenia i mieści w sobie ideę przemiany i odrodzenia. Istnieje więc w pojęciu konwersji wewnętrzne przeciwstawienie idei, powrotu do źródeł i odrodzenia. To właśnie wewnętrzne napięcie konwersyjne będzie nas tutaj interesowało. Zakładamy jednakowoż, iż prawdziwe odrodzenie może się dokonać jedynie przy źródle, przy arche. Tym samym naszym zdaniem konwersja pedagogiki powinna dokonać się od jej partykularnego charakteru jako nauki szczegółowej, która w dodatku podlega z dnia na dzień coraz dalej idącej parcelacji. Więcej, od swoistego gorsetu redukcyjnego modelu naukowości, w którym sama się zamknęła, w kierunku pedagogiki skoncentrowanej na myśleniu o wychowaniu, w kategoriach integralnie rozumianego uczenia się, sztuki bycia człowiekiem, w kontekście całości logosu prawdy bycia. Jednakowoż, aby podołać temu zadaniu, musi ona na powrót stać się filozofią wychowania. Jedną z podstawowych tez tej pracy jest zatem przeświadczenie, że filozofia wychowania, jak każda filozofia, jeśli chce zasłużyć na to miano, nie może zrezygnować z postulatu ogarnięcia Całości, to znaczy nie wolno jej być skromną nauką szczegółową. Musi stać się przełomową wykładnią całego ludzkiego doświadczenia. Nie może zatem dogmatycznie samoograniczać się do czegoś, co nasi antenaci zwykliby uznawać za sprawy edukacji. Jakkolwiek z drugiej strony, jeżeli nie chce utracić kontaktu ze zjawiskami, nie wolno jej się z tym nie liczyć. Lecz musi sama krytycznie wyznaczyć dziedzinę tych spraw w nowy, wywrotowy właśnie sposób. Owszem, ani pedagogika, ani wychowanie nie są tym, co ostatecznie i co całościowe, ale mogą jedynie stamtąd zostać ustanowione i zrozumiane. Jedyną ich normą, jedynym ich logosem może być logos prawda, bycia, o którą źródłowo pyta i której poszukuje filozofia. W moich filozoficznych poszukiwaniach pragnąłem zawsze pojąć nie tylko sens własnej egzystencji, lecz także sens istnienia człowieka w ogóle. Byłem i jestem nadal przekonany, że każdy może ten sens rozpoznać. Możemy też uzyskiwać całościowy obraz rzeczywistości i odnajdywać miejsce człowieka w tej całości. Uważam, że to właśnie stanowi charakterystyczny rys filozofowania rozumianego jako ćwiczenie się w mądrości. Czy jednak mądrość sapiencjalne bycie człowiekiem w jedności prawdziwościowego myślenia bycia i dobroci nie jest, nie powinno być ostatecznym i źródłowym ideałem wychowawczym? Możliwe jest to jednak przez powrót do utraconej jedności filozofii i pedagogiki, tym bardziej, że owo pęknięcie okazało się być na dłuższą metę niekorzystne dla obydwu stron. Gdzie zatem szukać owego punktu styku odsyłającego jednocześnie do logosu, prawdy bycia hic et nunc, w warunkach współczesności? Wszak wspólna historia, owszem, może być inspiracją dla podjęcia tego trudu poszukiwania, ale nie może już stanowić bezpiecznej przystani powrotu, tak jakby nowożytno-ponowoczesne fluktuacje w ich zarówno pozytywnych, jak i negatywnych konsekwencjach nie miały miejsca. Nie idzie zatem o powrót do jakiegoś etapu relacji między filozofią a pedagogiką, do jakiegoś konkretnego modelu uznawanego w sposób arbitralny za optymalny czy właściwy, ale o przywrócenie twórczego napięcia między nimi, które nie prowadzi ani do utożsamienia, ani do rozdzielenia. Czy da się i jeśli tak, to gdzie i jak ujaśnić, na nowo odsłonić źródłowy charakter filozofii wychowania jako remedium na obecny stan, kryzys pedagogiki? Potrzeba osadzenia kategorii wychowania w perspektywie całości logosu prawdy bycia, upadek metanarracji versus człowiek jako zwierzę metafizyczne. Miejscem, z którego możliwy jest dostęp do całości logosu prawdy bycia i w którym się on otwiera, jest człowiek ujmowany w prawdzie jego bycia, która jest momentem wydarzenia się logosu prawdy bycia. To ukierunkowujące wglądanie w bycie wyrasta z przeciętnego rozumienia bycia rozumienia, w obrębie którego zawsze się już poruszamy i które ostatecznie należy do istotowego ukonstytuowania samego jestestwa.
Wynika to z danościowego charakteru faktu ontologicznego, sposobu bycia jestestwa człowieka. Jestestwo to byt, który nie tylko występuje pośród innego bytu. Wyróżnia je ontyczne raczej to, że temu bytowi w jego byciu chodzi o samo to bycie. Wówczas zaś do tego ukonstytuowania bycia jestestwa należy to jestestwo w swoim byciu, odnosi się do tego bycia. In seinem Sein zu diesem Sein ein Seinsverhältnis hat. To zaś znów oznacza jestestwo w jakiś sposób i do pewnego stopnia wyraźnie rozumie siebie w swoim byciu. Swoiste dla tego bytu jest to, że wraz z jego byciem i poprzez nie bycie to zostaje mu otwarte. Rozumienie bycia samo jest określeniem bycia jestestwa. Ontyczna swoistość jestestwa polega na tym, że jest ono ontologiczne. Logos prawda bycia i prawda bycia człowieka przenikają się w integralnie rozumianym doświadczeniu człowieka. Tak iż wbrew wszelkim naturalistycznym koncepcjom człowiek, szczególnie tam, gdzie ontologiczność, metafizyczność jego człowieczeństwa próbuje się zakwestionować, okazuje się raz jeszcze jako już zawsze dane i zadane samemu sobie zwierzę metafizyczne, uprawiające metafizykę i czyniące to już od zawsze więcej, nie mogące tego nie czynić, mimo i dzięki własnej skończoności i niedoskonałości. Jedynie pamięć o jedności i jednoczesności i autotranscendencji przygodności człowieka jako źródła jego ludzkiego, metafizycznego wychylenia, a zarazem świadomość nieprzedmiotowości jego źródłowego charakteru może uchronić przed próbą ideologicznego zamknięcia doświadczenia człowieka jako miejsca spotkania logosu prawdy bycia i prawdy bycia człowieka w ramach jakiegokolwiek jednego systemu, jednej interpretacji, jednego modelu, jednym słowem w ramach jakiejkolwiek idei. Bycie ontologiczne nie oznacza jeszcze wykształcenia ontologii. Jeśli by więc zastrzec termin ontologia do wyraźnego teoretycznego zapytywania o bycie bytu, to trzeba by będzie wspomniane bycie ontologiczne jestestwa uznać za przedontologiczne. Wcale jednak nie znaczy to tyle, co po prostu bytujące ontycznie, lecz bytujące zajęt w sposób rozumienia bycia. Tym samym współczesna krytyka metanarracji w jej antyreistycznym nastawieniu, odrzucenie zreizowanej wersji źródłowości i metafizyczności, okazuje się w całej swej aporetyczności swoistym katarzis dla ponowoczesnego ujaśnienia źródłowo-metafizycznego sposobu wydarzania się doświadczania człowieka. Stąd kiedy mówiliśmy o tym, że konwersja zaczyna się na poziomie idei, przemiana myślenia, chodziło nam o powrót do myślenia źródłowego, a nie o otworzenie jakiejkolwiek ideologii. Wszak człowiek nie jest panem bytu, ale jest pasterzem bycia, bycia, w które i w którym jest dany, rzucony i które będąc mu powierzone, Zawsze go poprzedza jako semper major i nie może stać się nigdy przez niego posiadane i zawładnięte. Dopowiedzmy także, że kiedy mówimy o człowieku, mamy na myśli nie ideę człowieka, gdyż ta jest co najwyżej wytworem ideologizującego człowieka, ale idzie nam o każdego realnego człowieka z krwi i kości, który rodzi się, cierpi i umiera, przede wszystkim umiera, który je i pije, bawi się i śpi, myśli i kocha, człowiek, którego się widzi i słyszy, człowieka wedle życia z krwi i kości, w jego wymiarze indywidualnym, niepowtarzalnościowo-godnościowym i społeczno-wspólnotowym, w jego wielkości i małości, w jego byciu i działaniu, w jego odniesieniu do siebie samego, innych świata i transcendencji, w jego wsobności i transgresyjności, a więc o człowieka w całej prawdzie jego bycia, która jako dana i zadana odsłania się z, w i wobec zawsze większego logosu prawdy bycia. Ten i tak rozumiany człowiek, wszak innego nie ma, ten konkretny człowiek z krwi i kości jest podmiotem i zarazem najwyższym przedmiotem wszelkiej filozofii i powinien stać się podmiotem i zarazem najwyższym przedmiotem odnowionej w swym myśleniu pedagogiki jako filozofii wychowania, gdyż jak podkreśla Miguel de Unamuno, człowiek, człowiek żywy i wieczny wart jest wszystkie teorie i wszystkie filozofie, wszak one są jedynie środkiem do celu, którym jest sam człowiek. Autosceptyczne inspiracje normatywne dla na nowo myślanej pedagogiki jako filozofii wychowania. Teoria pedagogiczna nigdy nie jest zawieszona w próżni, zawsze jest wypadkową szerszego, zwykle filozoficznego poglądu na świat. Stanowi jego swoistą egzemplifikację, jak dowodzi Wanda Kaczyńska, w myśleniu pedagogicznym istnieje przedzałożeniowość filozoficzna. Owa przedzałożeniowość ma miejsce bez względu na jej uświadomienie bądź też jego brak. Wszak od filozofii ostatecznie nie ma ucieczki, co odnowiona pedagogika powinna przyjąć z jednej strony jako aprioryczne założenie, z drugiej jako fenomenologicznie daną faktyczność. Czy jednak mimo niewątpliwych uwarunkowań kulturowo-światopoglądowych, w tym i filozoficznych, w jakie każdorazowo obleczona jest kategoria wychowania, lepiej doświadczenie pedagogiczne jako element integralnie ujętego doświadczenia człowieka można wskazać jakieś minimum, choćby względnie uniwersalnych norm, które miałyby ustanowić niejako urgrunt dla nawróconej pedagogiki jako filozofii wychowania? Spróbujemy zaproponować kilka takich punktów odniesienia z pełną świadomością ich nieoczywistego, w tym samym dyskusyjnego charakteru. Wszak owszem, ma rację Andrzej Tarkowski, stwierdzając, iż wyzwanie, jakie stoi przed naszą epoką, polega na tym, by człowiek pozostał zagadką, by nie uznał, że wszystko jest proste, wszystko jest wyjaśnione i możliwe do wyjaśnienia. Z drugiej strony nie wystarczy jednak stawiać pytania, ponieważ pytać to, jak stwierdził Lacan, odkryć, że tym, co określa człowieka, jest brak. Jeśli człowiek jest brakiem, to on również pragnieniem. Pragnienie to równocześnie świadomość braku i poryw. Chodzi więc również o to, by pobudzić przeczucie, że istnieją odpowiedzi. Zwłaszcza dzisiaj, w tym świecie, który nie eksploduje, lecz raczej zapada się z powodu nieobecności sensu.
Rudymentarny wydaje się powrót do najbardziej fascynującej i zarazem przerażającej kwestii, a mianowicie daności bycia, do faktyczności istnienia, do jest, bycia i bycia człowieka, lepiej do dochodzenia bycia do głosu w człowieku na sposób jego bycia. Zanim zaczniemy się zastanawiać, jaki jest człowiek i jaki być powinien, oraz będziemy podejmować problematykę wzajemnej korelacji tychże stanów, należy na nowo dostrzec i przejąć się doświadczenie ontologiczno-metafizyczne tym, że on, człowiek, fundamentalnie jest w obrębie zawsze większego jest. Filozofia wychowania radykalnie przemyślana zaczyna się i odsyła zawsze do owego źródłowego fenomenu, bo jest człowiek, a niejako wtórnie zmierza do tego, jaki jest, mimo współdaności tychże fenomenów, wraz z zapisanym weń potencjałem wychowawczym. Niejako na przedłużeniu owej daności istnienia zarysowuje się problematyka powiązania tejże daności z zadanością w formie napięcia między logosem a etosem, ze wskazaniem, ale nie dychotomicznym na ten pierwszy, a tym samym próbą uniesienia ciężaru prymarnej funkcji pytania, i to nie jakiegokolwiek, ale pytania o prawdę sens bycia i o prawdę sens bycia człowieka i wychowywania. A tym samym pojawia się tu jasny postulat przemyślenia kategorii wychowania w kluczu ontologiczno-metafizycznym. Takie ustawienie optyki w myśleniu o wychowaniu spowoduje konieczność nowej refleksji nad afirmującym i transformującym wymiarem wychowania, z przyznaniem prymatu temu pierwszemu jako warunku możliwości tego drugiego. Wynika to przede wszystkim z autoteliczności człowieka, w jego niezbywalnej godności bycia człowiekiem, suponującej względem niego zachowania, w tym także wychowawcze, oparte na normie personalistycznej persona est affirmanda propter se ipsam. Wszak człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, ale przez to, kim jest, nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi, jak pisał Jan Paweł drugi. Tak iż pryzmat by, prymat być przez mieć nie może zostać nigdy zachwiany w wymiarze ontologicznym, ale możliwa jest jego podmiana na poziomie moralnym, także zamiast bardziej być, bardziej ujawniać swoje bycie i z ontycznego przekuwać je w moralne, człowiek może skupić się jedynie na tym, aby więcej mieć, będącego formą jego autoalienacji, czego przykładem w sferze wychowania może być jednostronne przesunięcie akcentu w kierunku samego wykształcenia. Czy przy takim układzie proporcji oraz przy systematycznym wzroście wykształcenia, które odnosi się do rzeczy posiadanych przez człowieka, nie zostaje coraz bardziej przesłonięty sam człowiek? Byłoby to całkowita alienacja wychowania. Zamiast pracować na rzecz tego, kim człowiek powinien być, pracowałoby ono tylko na rzecz tego, czym może się wykazać w dziedzinie ma, posiada.
Reasumując, człowiekowi, który sobie to wszystko uświadamia, kierując się równocześnie poczuciem elementarnej odpowiedzialności, narzuca się myśl, która jest zarazem moralnym imperatywem. Trzeba zmobilizować sumienia, trzeba spotęgować wysiłek ludzkich sumień na miarę tego napięcia pomiędzy dobrem a złem, jakie się stało udziałem ludzkości dwudziestego wieku. Trzeba się przekonać do pierwszeństwa etyki przed techniką, prymatu osoby w stosunku do rzeczy i wyższości ducha nad materią. Przysłużymy się sprawie człowieka i jego wychowania, jeśli wiedza sprzymierzy się z sumieniem. Ludzie nauki pomogą naprawdę ludzkości, jeśli zachowają poczucie transcendencji człowieka w stosunku do świata i Boga bycia w stosunku do człowieka. Być może ten postulat stanowi szansę na, wraz z powyżej przytoczonymi dla odnowionej, także więcej niż naukowo pedagogiki jako filozofii wychowania. Być może stanie się ona odnowioną nauką sztuki bycia z tajemnicą, wiarą w ontologiczno-metafizyczne doświadczenie człowieka, która uczy żyć, z tajemnicą dźwigać ciężar pytań, w których pełne wyjaśnienie przekracza naszą kompetencję, a tym samym permanentną inicjacją do tejże sztuki bycia. Być może stanie się ponownie świadoma, że mimo swej niewszystkości jest wszystkim, co człowiek w swym współbyciu w świecie ma w obliczu tajemnicy istnienia. Wszak owo bycie człowieka reasumuje się w uczeniu się bycia z, wobec, w i ku tejże tajemnicy. Cała nasza twórczość, czy naukowa, czy filozoficzna, czy artystyczna i literacka, czy religijna wreszcie, mimo prawdziwych przepaści, które dzielą te sfery i których nie myślę negować, jak to się często czyni, czynią nasi spłyciarze problemów, polega na walce z tajemnicą istnienia, o tego istnienia sens ostateczny. Sens ten pozostanie w pewnych granicach nieodgadniony na zawsze. Chodzi o walkę samą, o jej środki, o poziom, o płaszczyznę, na której się ona odbywa. Poza bezpośrednim przeżywaniem ta beznadziejna walka może jest właśnie tego istnienia sensem ostatecznym i najwyższym. Być może unikając tym samym mielizn redukcjonizmu, ale i zarazem ideologizacji, ulokuje się na powrót we współcześnie skontekstualizowanym, otwartym i dialogicznym podejściu neosokratejskim z jego drogą środka między metafizycznym zadziwieniem, wychyleniem a sceptycznym autosceptycyzmem. Być może. Tylko czy pedagogika jest gotowa się nawrócić, czy jest gotowa poddać się oczyszczającemu procesowi radykalnego zapytywania o własne ufundowanie, aby uwalniając się od samej siebie znów siebie odnaleźć w wolności logosu prawdy bycia większej niż ona sama? Bo zgodnie z ewangeliczną przypowieścią tylko ziarno, które gotowe jest na śmierć, na kenozę, przynosi plon obfity, a być może kenozie musi zostać także poddana prezentowana propozycja nawrócenia pedagogiki jako produkt myślenia nienawróconego, a może jednak, choćby częściowo, daje do nowego myślenia względnie jest choćby częściowo prawdziwa. Podsumowanie. Pedagogika zarówno jako dyscyplina akademicka, jak i praktyka indywidualno-społeczna znajduje się współcześnie w znacznym kryzysie, którego znaczącym symptomem jest brak bądź niski poziom oczekiwanego od niej autorytetu akademicko-naukowego i społeczno-kulturowego. Wydaje się, że jedne z najgłębszych przyczyn tego stanu rzeczy tkwią w samej pedagogice, w jej związkach z kulturą postmetafizyczną, czy wręcz antymetafizyczną, która uległa i nadal ulega coraz mocniejszej specjalizacji i technicyzacji, w ramach której to, co fundamentalnie pedagogiczne, jest ustawicznie marginalizowane. To, co fundamentalnie pedagogiczne, to nic innego jak antropologiczna ontologia, względnie metafizyka wychowania, etosu bycia człowiekiem. Stąd szansą, a zarazem koniecznością dla pedagogiki w jej trosce o własną tożsamość hic et nunc nie są kolejne działania szczegółowe, ale radykalna konwersja w kierunku własnej źródłowości, jaką jest metapedagogiczność. Powinna ona sobie na nowo uświadomić problem warunków własnej możliwości, pojęty jako maksymalnie szeroko rozumiana filozofia wychowania, aby w nim i z niego konstytuować swój logos i etos w ich wzajemnej zależności. Pedagogika jest czymś więcej niż pedagogika i od podstawy, jaką zajmie wobec tejże kwestii, zależy nie tylko jej własna przyszłość, ale także tych, którzy pod jej przemożnym wpływem się znajdą. Miał rację Heidegger, wskazując, iż tragedią Zachodu, a poniekąd obecnie coraz bardziej i całego zglobalizowanego świata jest to, że człowiek stopniowo tracił samego siebie. Utrata ta szła w parze z utratą źródłowego kontaktu człowieka z bytem, z istnieniem, z zagubieniem pytania źródłowego o sens życia. Dlatego też zdaniem niemieckiego filozofa pilnym, najpilniejszym zadaniem filozofii i pedagogiki w ich napięciu jako filozofii wychowania dzisiaj jest refleksja nad istnieniem, celem przywrócenia człowieka właściwego dla niego ludzkiego sposobu bycia. Czy jednak pedagogika znajdzie tyle odwagi, by powrócić do źródeł i stać się tym, czym w swej nigdy do końca niewyschniętej źródłowości nie przestała być, a więc nauką bycia? Człowieka człowiekiem, wyrastającą z logosu prawdy, jego autotransgresyjnego bycia jako otwartości na całość logos prawdę bycia. Bycie ku niej jako moment i partycypacja tejże całości logosu prawdy bycia. Czas pokaże, ale na tym zawieszony jest nie tylko jej los. Wszakże prawda naszego bycia kryje się w tym, co niezbywalne. Czym jest to, co niezbywalne? Czy Bogiem, czy drugim człowiekiem, czy światłem, które w ciemnościach świeci, czy ciszą, która ofiarowuje nam słowa, czy jeszcze czymś innym. Nie wiemy, jaką dać odpowiedź, ale wiemy, czego poszukujemy, wiemy, co może być naszym wyzwoleniem. Ta niewiedza i zarazem ta wiedza wyznacza zadanie dla filozofii, w tym i dla filozofii wychowania. Po Heideggerze, parafrazując słynne hasło Husserla, można to zadanie ująć krótko, z powrotem do tego, co niezbywalne. Pedagogiko, powróć do samej siebie, ponad sobą, w głąb siebie, poza siebie.
Niechby choć ten apel jako główny leitmotiv niniejszego tekstu stał się zarzewiem radykalnie źródłowego postawienia problemu więcej niż pedagogiki hic et nunc na początku dwudziestego pierwszego wieku, a spełni on swoje zadanie. Bardzo dziękuję.